Dzisiaj gotujemy żeberka. Cześć wszystkim. Dzisiaj, kochani, takie narzędzia jak siekiera, dwa ostre, zajebiście noże. Dzisiaj co robimy? Robimy żeberka według mnie. Mam tutaj, zobaczcie, kupiłem dzisiaj takie piękne żeberka. Musimy je pociąć. Pierwszy raz widzicie, jak używam siekiery pewnie do rąbania mięsa. Zobaczcie. Ale niestety tych żeberek się inaczej tutaj nie da. Musimy je rozwalić. To powinien być tak naprawdę jeden cios, ale boję się, że rozwalę deskę i stół. Ok, mamy żeberka. Teraz słuchajcie, mam tutaj taki piękny płat wędzonego boczku. Pokroję go takie około centymetrowe plastry. Robimy zalewę, bo te żeberka musimy zrobić w zalewie. Potrzebujemy olej. Ja tutaj użyję zwykłego oleju polskiego, pół szklanki. Do tego potrzebuję tak, liść laurowy, który <clears throat> zgniotę, przepraszam, bo to po polsku trzeba mówić. Tych listków tu tak mniej więcej 6, u mnie akurat były ostatnie. I teraz słuchajcie, do tego potrzebuję majeranek suszony. No nie mam jeszcze swojego, ale posiłkujemy się suszonym. Mniej więcej dwie duże łyżki, takie wiecie, jak do zupy się daje.
Teraz potrzebuję coś takiego jak chili cayenne. I tego chili cayenne nie daję zbyt dużo. Jedną taką łyżkę stołową w zupełności wystarczy. Wy możecie dać więcej, jeżeli lubicie ostre rzeczy, możecie dać więcej. Ja wam tego nie będę zabraniał. Czekajcie chwilę, bo tu żem się trochę pogubił w tych moich przyprawach, które mam. Papryka słodka. To musi być koniecznie i koniecznie wędzona. I też dajemy łyżkę. Tak mniej więcej, słuchajcie, te proporcje, żebyście robili takie same, żeby nie było, że czegoś dajecie więcej, czegoś mniej. Dla rozjaśnienia tego wszystkiego damy sobie kurkumy. Ona nie ma smaku, daje tylko kolor, ale mi o ten kolor dzisiaj chodzi. Tak. Do tego dajemy pieprz zmielony, czarny, zwykły taki. Ja się też posiłkuję kupionym. Tego pieprzu tak daję mniej więcej małą taką łyżeczkę jak do herbaty. I kupiłem sobie taką przyprawę do karkówki i pierwszy raz to używam dzisiaj. I tej przyprawy tutaj damy też troszkę, tak mniej więcej łyżkę. No i słuchajcie, całość tego musimy wymieszać teraz. O, zobaczcie, jak to wygląda. To jest taka emulsja się z tego zrobiła. O, i tą emulsją polewamy nasze żeberka i nasz boczek. I musimy to, słuchajcie, porządnie wymieszać, tak żeby te przyprawy weszły nam w mięso. Wmasujcie to porządnie. Tutaj im więcej to, wiecie, będziecie mieszać, tym lepiej do was. Bo wtedy ten smak poczujecie lepszy. O, zobaczcie sobie. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie zaczyna tutaj wyglądać. No ale to już w trakcie gotowania, pieczenia, smażenia i tak dalej. Dzisiaj będziemy tą potrawę robić w piecu chlebowym, czyli będziemy zapiekać żeberka Pod, jak to fachowcy mówią, pod poduszką z ziemniaków czy z pire ziemniaczanego, a ja to mówię, <laughs> że będziemy zapiekać z ziemniakami prosto, zwięźle i na temat. Dobra, słuchajcie, mamy to ogarnięte. Tu jeszcze trochę mi zostało tego. O. Ja w tej chwili pójdę umyć naczynia. Odstawimy to na 4 godziny, bo dzisiaj nie mam czasu, żeby się tam bawić w jakieś całodobowe rzeczy i w międzyczasie przygotujemy sobie coś innego. Słuchajcie, zrobiło się zimno, ale my, mimo że zrobiła się taka pogoda, jaka jest, musimy zrobić swoje, czyli musimy zrobić danie, które żeśmy zaczęli robić. Słuchajcie, potrzebujemy tak, dwie cebule, czerwoną i białą. Ja szybko tak w piórka je pokroję, dosłownie, szybciutko. Jedna, druga, połówka oczywiście. I rozłożę je, słuchajcie, na dnie foremki oczywiście, <laughs> bo zapomniałem powiedzieć. Rozłożymy na dnie foremki. O. Teraz, słuchajcie, szybko pokroimy kilka ziemniaków w plastry. Wrzucimy tutaj tak do foremki, za chwilę je rozłożę. No nie mamy innego wyjścia. No tak się dzisiaj pogoda, słuchajcie, zepsuła. Przychodzą cały czas alerty pogodowe. Dobra, robimy sobie, słuchajcie, tutaj taką, jak to fachowcy mówią, czyli kelnerzy fachowi, to znaczy nie kelnerzy, tylko kucharze fachowi, poduszeczkę, tak? A ja mówię to po chłopsku, wykładam ziemniaki na dno. I teraz słuchajcie, na te ziemniaki, które tutaj wyłożyłem, układamy nasze żeberka, nasz boczuś. O. Elegancko. Musi to tak być zrobione, bo jak zrobicie to inaczej, to coś wam się przypali, a coś wam się upiecze, więc musicie to zrobić tak, jak ja to robię w tej chwili. Zobaczcie. I nie przejmujcie się tym, że będzie wam coś gdzieś wystawać.
Bo to w trakcie pieczenia wszystko nam tutaj się jakby gabarytowo zmniejszy. Tak, ładnie to całe trzeba ułożyć. O. I wlewamy, słuchajcie, resztę tej naszej zalewy, która nam została. Wlewamy to wszystko do naszej formy. Tak. Trochę chyba przesadziłem. Dobra, ale nieważne. Teraz słuchajcie, jedna czerwona papryka na tą moją foremkę tutaj. Też rozkładamy to po całości. Musi to być zrobione po całości. Zobaczcie sobie. Tak. I na górę jeszcze pokroimy kilka ziemniaków. Piec chlebowy mam już tam, widzę, rozgrzany masakrycznie. Do tego czerwona cebula. Na samą górę to, słuchajcie, dajemy. No i tak, słuchajcie, czerwona cebula wędruje tutaj na naszą paprykę. Ona nie musi być, słuchajcie, idealnie zrobiona, bo to się wszystko rozleci w trakcie pieczenia. Tak. I nasze ziemniaczki na górę. Tych ziemniaków zrobimy więcej. Wciskamy po prostu tam, gdzie idzie, nie? Tam, gdzie macie miejsce, tam te ziemniaki wciskamy, tak żeby one się piekły razem z naszymi żeberkami. Zobaczcie. O. I został mi jeszcze jeden ziemniak, tutaj na siłę go wrzucę.
To wszystko osiądzie w trakcie pieczenia. I teraz słuchajcie, ja idę po folię aluminiową, muszę to całe przykryć folią aluminiową i w tym stanie powędruje to dopiero do pieca. No i słuchajcie, nasze danie ładujemy do pieca chlebowego i za godzinkę, słuchajcie, będziemy go wyciągać i pokażę wam, co robimy z tym wszystkim dalej. No i tak, słuchajcie, po godzinie czasu pieczenia w piecu chlebowym tak wyglądają nasze żeberka z boczkiem, z ziemniakami zapiekane, z warzywami. Do tego sos czosnkowy. Życzę wszystkim, słuchajcie, smacznego. Róbcie takie dania. One są naprawdę aromatyczne, całkiem inaczej smakują jak ze zwykłego piekarnika. Subskrybujcie kanał po więcej przepisów. Ja tego nigdy nie mówiłem, ale takie subskrypcje pomagają człowiekowi w rozwoju. Więc jeżeli możecie, dawajcie łapki w górę i subskrybujcie. Dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.